Coraz bliżej do powrotu ligowej rywalizacji. Dzisiaj dla BRUK-BET Termalica T V Andrzej Trubeha. Cześć Andrzej.
Dzień dobry, witam.
Tak jak wspomniałem, okres przygotowawczy za wami, okres przygotowawczy w Turcji również już minął, czas sparingów także. Teraz ostatnie tak naprawdę treningi, ale już jesteśmy na końcu tego mikrocyklu, ponieważ w niedzielę powrót ligowej rywalizacji BRUK-BET Termalica Nieciecza, Chrobry Głogów. Ekscytacja, jak jest z tym u ciebie?
No już na pewno ta długa przerwa gdzieś tam, tak jak mówiłeś, ten obóz, była ciężka praca, były sparingi, e, można było podszlifować e, tam niektóre rzeczy, które, które gdzieś tam brakuje, e, więc no jest, jest coraz bliżej, jesteśmy, jesteśmy już tak jakby dwa dni do meczu, więc, więc cieszę się, bo, bo na pewno długo na to czekaliśmy.
Przede wszystkim powiedz na początku, jak z twoją dyspozycją, bo wiemy, że ta końcówka rundy jesiennej e, naznaczona była urazem, kontuzją. E, Jak przebiegł ten okres przygotowawczy? Czy ty mogłeś go w ogóle tak wykorzystać w pełni, żeby być gotowym na tę rundę wiosenną Fortuna pierwszej Ligi?
No na pewno gdzieś tam ta końcówka była dla mnie pechowa, bo było to złamanie, więc, więc tak naprawdę nie mogłem trenować, nie mogłem biegać. Dopiero wróciłem do treningów takich pełnych, dosłownie parę dni przed obozem w Turcji już trenowałem, wchodziłem już w treningi tak z drużyną, próbowałem, były też pierwsze sparingi, więc, więc gdzieś tam był to ciężki okres dla mnie. Ale na ten moment czuję się, czuję się bardzo dobrze. Wiadomo, muszę gdzieś tam wrócić do, do takiej pełnej dyspozycji, ale, ale już jest coraz bliżej.
To zgrupowanie w Turcji dużo pomogło, dużo wpłynęło na, na ekipę Słoni?
Tak, jak, jak najbardziej. Na pewno gdzieś tam się scaliliśmy jako drużyna. Były, były momenty właśnie, gdzie trzeba było ciężko popracować, były momenty, gdzie, gdzie całą drużyną tak naprawdę dobrze się bawiliśmy, więc, więc fajny czas.
Już za dwa dni, bo w niedzielę tutaj na stadionie, który widzowie widzą za nami, czyli w Niecieczy, podejmujecie Chrobrego Głogów, którego wysoko pokonaliście tak naprawdę w rundzie jesiennej. To było najwyższe zwycięstwo do tej pory w trwających rozgrywkach. Choć wiemy, jak czasami wyglądają te pierwsze mecze po powrotach z przerwy, ze zgrupowania, jeśli jest te kilka, kilka tygodni przerwy.
No tak, teraz nie ma, nie ma co w ogóle patrzeć na to spotkanie, jakie było w Chrobrym, w Głogowie, więc tutaj musimy tak naprawdę teraz patrzeć tylko na siebie. Na pewno będzie, będzie inna, inna, inna murawa niż tam w Chrobrym, bo, bo wiadomo jakie warunki, nie wiadomo co może się wydarzyć, czy, czy, czy nie spadnie jeszcze śnieg, także zobaczymy. Na pewno jesteśmy dobrze przygotowani do tego meczu, więc liczymy tylko i wyłącznie na trzy punkty.
Drużyna jest głodna tej rywalizacji?
Jasne, jak najbardziej, widać po treningach.
No właśnie, opowiedz, widać? Po czym widać?
Na pewno dużo mamy jakichś takich gierek, mamy dużo strzałów, Każdy jest skoncentrowany na to, na to spotkanie. W każdym treningu każdy daje z siebie maksa, jest na pewno no, duża rywalizacja, więc nic, tylko się cieszyć i pracować.
Andrzej, powiedz jeszcze na koniec, ponieważ małe roszady zaszły w waszej drużynie, niektórzy zawodnicy odeszli, niektórzy zawodnicy przyszli. Ja bym chciał właśnie o te nowe nabytki zapytać, czyli Kuba Wróbel, Kuba Jędrasik i Jase Tuominen, czy już wpasowali się w tę ekipę Słoni?
Tak, jak najbardziej. E, tutaj bardzo, bardzo mi się wydaje, że będą przydatni e, drużynie, tak jak i Kuba Wróbel, czy, czy Kuba Jędrasik, czy Jase, e, dają z siebie wszystko na treningach, więc no mówię, ta rywalizacja jest duża na pewno z przodu, ale to tak naprawdę tylko i wyłącznie może pomóc całej, całej drużynie.
Jeszcze słowo do kibiców, jakieś zaproszenie na niedzielne spotkanie.
<laughs> To zapraszamy, zapraszam wszystkich kibiców serdecznie na to spotkanie. Mam nadzieję, że oczywiście zwycięskie spotkanie. Zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Andrzej Trubeha był z nami.
Dziękuję, dziękuję bardzo.